Byli solidarni, zdeterminowani i odważni, mówi kapelan kolejarzy i przypomina wydarzenia sprzed 31 lat. 23 października 1980 roku w lokomotywowni we Wrocławiu rozpoczął się strajk głodowy. Relacja Urszuli Bąk.
Nie spaliśmy na styropianie, jak tam nie, były normalne materace.
Bo nie było styropianu tutaj, był materace dmuchane.
Spaliśmy na materacach, jakie nam dali, piliśmy tylko soki, ale mieliśmy wsparcie mieszkańców Wrocławia, mówią uczestnicy strajku sprzed ponad 3 dekad.
Pierwszy może okres głód był odczuwalny, ale już od drugiego, a u niektórych od trzeciego dnia w ogóle się już nie czuło głodu.
Wtedy na każdej stacji i stacyjce powstała Solidarność. A tam były i gminna spółdzielnia Samopomoc Chłopska, i poczta, i szkoła, i jeszcze coś takiego. I ta Solidarność przeniosła się właśnie w teren. I momentalnie powstało 10 milionów ludzi. Myślę, że to było główne zadanie, największa zasługa naszego strajku.
W październiku 1980 roku przyjechali do Wrocławia z całej Polski na rozmowy o tworzeniu struktur Solidarności na kolei i zostali. Rozpoczął się strajk głodowy. 34 kolejarzy przez 6 dni koczowało w lokomotywowni przy stacji Wrocław Główny. Wiedzieli, że grożą im restrykcje.
Minister Jacukowicz żądał wyrzucenia mnie z biura, ale mój dyrektor zapytał się, na jakiej podstawie i nie wyrzucił mnie. Także byli i są ciągle uczciwi ludzie.
Nie wszyscy mieli tyle szczęścia. Wielu działaczy Solidarności straciło pracę, inni trafili do więzień. Dzisiaj im się kłaniamy, mówi ksiądz Jan Kleszcz.
Których stać było wtedy przed 30 paru laty, by powiedzieć, kładąc na szali swoje życie i zdrowie, nie, nie może tak być.
Dziś kolej jest podzielona na tyle spółek, że sami kolejarze nie mogą się ich doliczyć. Inna odpowiada za tory, inna za wagony. Pan Tomek przeniósł się z PKP do prywatnej spółki. Pracuje także w niedzielę.
Zarabiamy trochę lepiej, ale pracujemy też dużo więcej.
20 lat temu na kolei pracowało pół miliona osób, dzisiaj 100 tysięcy. Maszyniści dyżurni ruchu zarabiają najlepiej, ale to i tak mniej niż średnia krajowa.
Po to żeśmy walczyli o szczyt kolejowy, żeby to w końcu uporządkować w jeden spójny system przewozów pasażerskich w kraju, jak i również przewozów towarowych.
Jako przykład złej prywatyzacji kolei związkowcy podają Wielką Brytanię, gdzie konieczne było jej powtórne upaństwowienie. Wrocław, Urszula Bąk.